Dzień dobry, dzień dobry, Damian Bugański z tej strony, a to rozrusznik poranny, sezon czwarty. Zaczynamy sobie pierwsze ćwiczenie i będą to German swingi, czyli takie luźne, swobodne wymachy, gdzie ręce są rozluźnione całkowicie, takie można nawet powiedzieć wiotkie. Są one napędzane poprzez ruch bioder i tutaj rotację w stawach skokowych. Napędzamy nogami, napędzamy biodrami, napędzamy stopami, a ręce luźno, swobodnie sobie robią wymachy w płaszczyźnie czołowej, czyli tak jakby, nieważne, nie wchodźmy tutaj w anatomiczne nazewnictwo płaszczyzn. Ty po prostu pracuj przez minutę, działamy sobie cały czas, oddychasz, uginasz sobie lekko kolana, nakręcasz cały ruch i dzięki temu budzimy się do życia. Rozrusznik poranny, sezon czwarty, tych odcinków nam przybywa, coraz więcej jest osób, które są tutaj z nami regularnie, co mnie mega cieszy. Pamiętaj, żeby zostawić komentarz ze swoją obecnością, żebym mógł zanotować w dzienniku wirtualnym, że dzisiejsze zajęcia masz zaliczone. Egzaminów u nas nie ma, bo egzaminem jest to, że czujesz się po prostu dobrze, więc jeśli tutaj jesteś regularnie, to na pewno już czujesz efekty. Tymczasem minutka minęła, ja już pokazuję na ekranie kolejne ćwiczenie i będzie to taki koci grzbiet, ale będziemy sobie tutaj przechodzić z 6 punktów podparcia, czyli stopy, kolana, dłonie, do 4 punktów podparcia, czyli dłonie i stopy. Będzie to ćwiczenie zarówno mobilnościowe, jak i ćwiczenie wzmacniające. Będzie tutaj działał brzuch, będą tutaj działać obręcz barkowa, więc działamy. Oczywiście pracujemy sobie miednicą, zawijamy ją raz pod siebie w momencie, gdy kolana są wysoko i odwijamy ją, gdy kolana są na ziemi. W momencie, gdy kolana idą w powietrze, to ty zassaj pępek do kręgosłupa, napnij brzuch i odepchnij się od ziemi, rozepchnij łopatki do zewnątrz, a potem te łopatki złącz, brzuch opuść do dołu, miednicę wykręć. I jeszcze 30 sekund. Ja robię to dość szybko. Ty możesz robić wolno, w swoim tempie, możesz w tej minucie zrobić nawet 3-4 powtórzenia, ale zrób to dokładnie, z pełną kontrolą. To właśnie o tą świadomość ciała chodzi. My zbyt często skupiamy się na tym, czy zrobiliśmy 50 powtórzeń przysiadów, czy 80. Skupmy się na dokładności, na technice, na jakości, tak żeby nasze ciało działało, a nie tylko klepało powtórzenia. To nie jest korporacja, to jest świadoma praca nad własnym ciałem. No i po prostu trzeba się tutaj skupić.
Minuta minęła. Już pokazuję kolejne ćwiczenie. Będzie to ćwiczenie prostsze. Będziemy sobie w siadzie klęcznym, ale jedno przedramię będzie na ziemi, a druga dłoń będzie na głowie i będziemy sobie robić rotację w odcinku piersiowym, czyli ćwiczenie właśnie ruchomościowe na kręgosłup w jego górnej części, no właśnie w ruchu rotacyjnym. Więc pozycja wyjściowa przyjęta, dłoń na głowę i wykonujemy rotację w dół, gdy łokieć jest nisko, robisz wdech, w górę, gdy łokieć wysoko, robisz wydech, głowa idzie sobie tak jak kręgosłup i pracujemy. 30 sekund jedna strona, 30 sekund druga strona. Ja tylko zaraz powiem, jak będzie zmiana strony, a przypomnę Ci, że warto ten dzisiejszy rozrusznik zrobić dwukrotnie, na przykład raz rano i wieczorem, albo od razu, jak wiesz, że wieczorem nie dasz rady, to od razu cyknij sobie dwie serie i będziesz mieć z głowy. 30 sekund minęło, więc druga strona sobie działa. Być może czujesz, że jedna strona działa lepiej, druga gorzej, w sensie na jednej stronie masz gorszą mobilność, to tym bardziej popracuj tutaj szczegółowo nad tą stroną, skup się, możesz nawet zatrzymać ten skrajny zakres ruchu, zrobić dodatkowy wdech, wydech i tak sobie pracujemy. Jeszcze mamy 10 sekund takiej pracy, więc ty cały czas wdech, wydech, wdech, wydech, spokojna praca i sobie działamy. 3, 2, 1 ekstra i mamy przerwę, 15 sekund przerwy. Zaraz zobaczysz kolejne ćwiczenie, a to będzie wzmacnianie brzucha i to ćwiczenie znasz na pewno z leżenia na plecach, odcinek lędźwiowy przylega, będziemy przyciągać kolana do klatki. Zaraz jeszcze opiszę dokładną technikę, ty już przyjmij pozycję wyjściową, czyli leżenie na plecach o nogach ugiętych i zaczynamy, czyli przyciągamy kolana do klatki tak, żeby miednicę oderwać. Bardzo wolno wracasz do ziemi, to nie ma być szarpane, wiesz, takie podskakiwane. Czyli delikatnie, z pełną kontrolą, delikatnie odwijasz miednicę, zawijasz pod siebie i odrywasz pośladki. Następnie wolno, wolno, wolno dokładasz lędźwia, dokładasz pośladki i powolutku opuszczasz nogi. Nogi nie muszą dochodzić do samego dołu, ważne jest to, żebyś miał kontrolę nad tym, co się dzieje w odcinku lędźwiowym i co się dzieje w brzuchu. Ty musisz świadomie brzuch angażować, świadomie musisz go napinać. Nie tylko samo ćwiczenie ma wywoływać pracę mięśni brzucha, tylko ty poprzez intencję i świadome działanie masz te mięśnie brzucha angażować. Jeśli czujesz, że ci brakuje tu kontroli, że to wszystko się rozjeżdża, że brzuch wylatuje do przodu, że odcinek lędźwiowy się odrywa, no to znaczy, że ten brzuch jest słaby i warto nad nim popracować. Ja zachęcam do tego, żeby prześledzić kanał, bo sporo jest materiałów odnośnie treningu brzucha. A jeśli chcesz konkretny program, który wzmocni nie tylko brzuch, ale całe ciało, no to na człowiekuruszsie.pl znajdziesz właściwy program dla siebie. Minuta minęła. Kolejne ćwiczenie, kolejne nowe ćwiczenie, którego jeszcze nie było w wcześniejszych rozrusznikach, jest to przejście z pozycji pompki, czyli z podporu przodem, do pozycji przysiadu. Fajne, globalne ćwiczenie poprawiające mobilność całego ciała, więc zaczynaj sobie od głębokiego przysiadu, następnie dłonie na ziemię, odstawiamy stopy do tyłu i znowu wracamy do głębokiego przysiadu.
Na razie pompek nie robimy, ale za chwilę ja jeszcze dodam wariant pompki. Powiem Ci tylko tyle, że no tutaj oczywiście w czasie przysiadu całe stopy leżą, a później nogi odstawiamy do tyłu, a gdy wracasz, to stopa powinna iść jak najbliżej dłoni, kolana szeroko, plecy wyprostowane. I to ćwiczenie no, jest takim przeglądem mobilności całego ciała. Jeśli, no ja już teraz zacząłem pompkę, więc jeśli dasz radę, to już zacznij też pompki. Więc generalnie jeśli to ćwiczenie Ci wychodzi, to z tą mobilnością Twoją jest pewnie całkiem spoko i te rozruszniki możesz sobie tak traktować jako taki miły dodatek do dnia, żeby po prostu się rozruszać. Ale jeśli czujesz, że jest słabo, że się przewracasz w tym przysiadzie, że masz w ogóle problem i z pompką, i masz problem w ogóle z podporem, i z utrzymaniem w ogóle całego ciała w jakichś ryzach, no to jest nad czym pracować. Fajnie, że jesteś, ale być może rozrusznik nie wystarczy i warto zrobić kolejny krok i wziąć się za tą swoją formę nieco mocniej. A do tego będę Cię zachęcał w kolejnych filmach, więc bądź tu także jutro, a potem tylko codziennie. <laughs> Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!